Witam, witam wszystkie barany. No pięknie, pięknie, bo mamy maj, wszystko kwitnie, kwiatuszki nam zaczynają kwitnąć i już są w pełni. To jest coś niesamowitego. Maj jest najpiękniejszą porą roku. Podziwiajmy. I to jest najpiękniejszy praktycznie miesiąc w całej wiośnie. Więc cieszmy się. Cieszmy się po prostu tym, co jest początkiem, bo maj jest początkiem wszystkiego, wszystko kwitnie. A cieszmy się słońcem. To jest po prostu początek, więc wyczyśćmy tą naszą drogę z dziadostwa, jakie mamy koło siebie, jak ja to mówię, dlatego że zaczynamy nowe życie, nowy początek. Wszystko po prostu cykl życiowy. Cykl nowy się zaczyna właśnie w maju. A 3 maja mamy pełnię księżyca i to w Skorpionie. Nasza intuicja będzie wyostrzona, więc słuchajmy swojego własnego głosu i swojej intuicji, bo podświadomość będzie nam też bardzo dużo dyktować. Więc słuchajmy jej. Saturn natomiast 4 maja jest w dość trudnym aspekcie z Uranem i tutaj dlatego będzie nawet wskazane, abyśmy zaczęli słuchać siebie, bo nasze emocje też będą latać. 7 natomiast Wenus wchodzi do Raka, a Rak jest praktycznie znakiem bardzo przyjaznym, mało tego, rodzinnym. No i jest też rządzony przez właśnie Księżyc, a z kolei Wenus to pieniążki, to nowe znajomości, nowa przyjaźń, nowy związek nawet. Jeżeli szukacie partnera biznesowego czy w prywatnym życiu, a jesteście wolni, to jest właśnie najlepszy czas na to. Tym bardziej, że Mars 11 maja wchodzi też do Bliźniąt, a Bliźnięta są rządzone z kolei przez Merkurego, a Merkury jest do 18 maja na drodze prostej, więc jakieś nowe przedsięwzięcia, założenie nowego biznesu, poszukanie nowego partnera do biznesu, czy partnera w życiu nowego, nowej przyjaźni. To wszystko właśnie można zrobić do 18, a praktycznie do 16. Nie czekajcie do 18 maja, tylko zróbcie to po prostu wcześniej, bo 18 już się zaczyna cofać i to wszystko może po prostu stanąć w miejscu. A Mars nam mówi, trzeba się posuwać do przodu, więc wszystkie sprawy urzędowe, prawne, związane z dokumentami, założeniem biznesu, czy też nawet jakieś nieporozumienia mogą być, to wszystko może być wyjaśnione, kiedy Merkury jest na drodze prostej, a Mars nam jeszcze dodaje do tego kopniaka, aby to wszystko wyjaśnić, czy z przyjaciółmi, czy z partnerem biznesowym, czy z małżonkiem, czy też z partnerem, z którym żyjemy. Także wszystkie niedociągnięcia i nieporozumienia wyjaśniać najlepiej do 16, bo później 18 już Merkury się cofa i będzie w drodze cofania aż do 11 czerwca, więc po 11 czerwca znowuż możemy, jak wejdzie na drogę prostą, to możemy zacząć dalej to wszystko ciągnąć. 18 też mamy nów księżyca, który jest w byku i to też jest bardzo dobry aspekt, ale 21 Słońce wchodzi też do bliźniąt i też nam będzie świecić. Niemniej jednak też 21 Jowisz będzie w dość trudnym aspekcie też z Plutonem, a Pluton się cofa i to bardzo dobrze, bo w tym wypadku po prostu nie da nam w tyłeczki, jak ja to powiem, jak ja to mówię. No a Jowisz może nam po prostu to wszystko skorygować albo zniwelować i doda nam może jakiejś dobrej ręki, dlatego że to jest planeta szczęścia i dobrej fortuny. Także to by było tyle, jeśli chodzi o planety. No a oczywiście mamy 3 maja pełnię księżyca i są niechciane intencje. Przypominam Wam. Więc piszemy na karteluszkach to, czego nie chcemy mieć. To, czego byśmy się chcieli po prostu wyzbyć, bo mamy wiosnę. Trzeba po prostu zrobić czystkę na naszej drodze. To jest nowy cykl, zaczynamy. Początek czegoś po prostu dobrego, więc wyzbądźmy się negatywnych aspektów, negatywnych sytuacji, negatywnych ludzi nawet z naszego życia, albo i naszych negatywnych cech charakteru. Wypisujemy na karteluszce, czytamy to później głośno, a na końcu palimy i popiół wyrzucamy po prostu na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować. Także to by było tyle. No i Well, pierwszą waszą kartą na miesiąc maj, moje drogie barany, jest siódemka kielichów. Osiągnięcie zadowolenia i satysfakcja na polu zawodowym czy też biznesowym. Podejmiesz dobrą decyzję dotyczącą twojej przyszłości lub ktoś z twojego otoczenia, bo jak zwykle muszę przypomnieć, że to jest generalne, ogólnikowe rozłożenie kart, więc może się tyczyć ciebie albo kogoś z bliskiego otoczenia. Nie wszystkie barany będą przechodzić po prostu to samo. Trójka mieczy to jest koniec okresu strachu i cierpienia po utracie kogoś po prostu bliskiego lub z bliskiego otoczenia. Może się tyczyć ciebie lub kogoś, tak jak powiedziałam, bliskiego. To może być związane z separacją, rozwodem albo nawet i śmiercią kogoś. Powinieneś też iść do lekarza, drogi baranie, na rutynowe badanie. To jest tylko takie małe ostrzeżenie. Możesz mieć jakiś mały zabieg, który powinien być zrobiony. I to się może też tyczyć albo ciebie, albo osoby kogoś z bliskiego twojego otoczenia. Dziewiątka kijów. Dziewiątka kijów ci mówi, stań się takim, jakim jesteś. Bądź po prostu sobą, bo to pozwoli ci wypuścić nową energię, która pomoże ci się uporać z tym, co w tobie po prostu siedzi, co siedzi w tobie wewnątrz. Twój wewnętrzny duch czy przewodnik doprowadzi cię do po prostu celu. Ten sukces jest już dla ciebie na horyzoncie. Cesarz jest kartą podsumowującą i cesarz ci mówi, jesteś mistrzem, albo inaczej mówiąc kowalem swojego przeznaczenia. Będziesz miał dużo że finansowe korzyści i osiągniesz pozycję, o której po prostu marzysz. To możesz być ty albo ktoś z twojego bliskiego otoczenia, bo są to karty ogólnikowe. No i możesz osiągnąć tą pozycję używając swojej inteligencji, zebranych informacji czy wiadomości.
I nie podejmuj żadnych decyzji pod wpływem innych, mój drogi baranie. To musi być po prostu twoja decyzja. Ok? Dziesiątka mieczy i cesarzowa to są karty na pełnię księżyca. I dziesiątka mieczy ci mówi, proszę bardzo, dziesiątka mieczy. Posiadasz moc spełnienia swoich marzeń, mój drogi baranie, i w to, co wierzysz, aspiracje. Jeżeli wierzysz we własną wartość i aby osiągnąć, czego pragniesz, to przyciągniesz po prostu do siebie uciechę, szczęście i sukces w swoje życie, inaczej mówiąc. To też oznacza koniec kłopotów i nieprzespanych nocy. Niespodziewany przypływ pieniędzy, tak jak już to mówiłam wcześniej. Może też się możesz się praktycznie też i zawieść na kimś z twojego bliskiego otoczenia. Jeżeli ty z kolei też, albo ktoś z twojego bliskiego otoczenia jest lub był, albo będzie chory, to nastąpi szybka poprawa zdrowia. I cesarzowa jest ostatnią, to znaczy to jest karta na pełnię księżyca. Finansowe przypływy lub duża poprawa na lepsze. Podejmij ryzyko i rozbuduj swój biznes, jeżeli masz swój własny biznes, <clears throat> lub po prostu zaakceptuj też lepszą ofertę pracy właśnie teraz. Jeżeli masz takie możliwości, to zrób to teraz. Wszystko będzie się układać i pracować po prostu dla ciebie. I to wspaniale. Odniesiesz z tego duże korzyści. Także to by było tyle, moi drogie barany, jeśli chodzi o karty Tarota. I oczywiście waszym aniołkiem na miesiąc maj jest Merlina. I Merlina ci mówi, masz mieszane uczucia i jesteś niezdecydowany, ponieważ nie posiadasz wystarczająco informacji czy wiadomości. Poszukaj lub zapytaj eksperta o radę, zanim podejmiesz decyzję. Merlina. Także jak nie wiesz, co masz zrobić, a potrzebna jest w tym dobra rada związana z biznesem czy w jakiejś innej sytuacji, to zapytaj eksperta.
Archanioł Michał. Archanioł Michał ci mówi: uwierz i zaufaj swojemu wewnętrznemu głosowi i przeczuciom. Proszę bardzo. Tak jak mówiłam, zaufaj swojemu głosowi. Natura. Natura jest ostatnią twoją kartą. Czasami wszystko, czego potrzebujesz, jest na zewnątrz, w naturze. Odetchnij głęboko, świeżym powietrzem, aby sobie przypomnieć, kim naprawdę jesteś, a kim chcesz być. No masz śliczną kartę, drogi baranie. Także to by było wszystko. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie i za prenumeratę. Dziękuję Wam wszystkim subskryptom i proszę mnie polubić. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę mnie zaprenumerować. Jestem z Was bardzo dumna, cieszę się, bo Wasza oglądalność jest coraz większa. I oczywiście proszę pisać komentarze, ja z miłą chęcią na nie odpisuję. A z kolei, jeżeli chcecie mieć postawione przeze mnie karty, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem jest moja informacja. I robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. Ale trzeba mieć konto na Google'ach, dlatego że się łatwiej ogląda i łatwiej się przesyła. I oglądacie kiedy chcecie, ile razy chcecie, jak chcecie. Biorąc pod uwagę fakt, że w dzisiejszych czasach nawet przez telefon możemy to zrobić. Czyli oglądamy przez telefon, tylko słuchaweczki, żeby nikt tego nie słyszał. No i to by było tyle. Oczywiście sesja taka trwa 20 do 30 minut, kosztuje dla tych w Polsce, którzy mieszkają i pracują w Polsce, kosztuje to $20, a dla tych poza granicami Polski, w innym kraju, z innych krajów, kosztuje to $50. No i tak jak zawsze przypomniałam, w pierwszym rzędzie proszę po prostu uiścić zapłatę, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a później dogadamy resztę. No, także proszę mnie polubić i zaprenumerować. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Piszcie do mnie komentarze, bo lubię je czytać i z miłą chęcią na nie odpisuję. No i to by było tyle. Życzę Wam pięknej wiosny, pięknego maja. Jak widzieliście, biedroneczki mamy dwie, śliczne zresztą. No i życzę Wam wszystkim pięknej wiosny, pięknego początku, pięknego cyklu w życiu. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do zobaczenia.